Witam Was, kochani, wszystkich gorąco, cieplutko. Dziś taki kontrowersyjny temat. Alkohol na ketozie, alkohol podczas diety ketogenicznej. Słuchajcie, są różne zdania. Jedni mówią można, drudzy mówią nie można. To zależy, kochani, to zależy. Tak naprawdę alkoholu nie powinno się pić na żadnej diecie, zwłaszcza kiedy chodzi o redukcję naszej wagi, o redukcję naszej tkanki. Na diecie ketogenicznej jest zupełnie tak samo. Alkohol nie jest jakimś tam super pomysłem. Pamiętajcie, że dieta ketogeniczna to dieta, która absolutnie, znaczy węglowodany obcinamy jak tylko się da, żeby uzyskać stan ketozy. Alkohol, jak wiadomo, ma węglowodany, jest niewskazany, bardzo łatwo jest nas wyrzucić z tego stanu ketozy. Słuchajcie, co dopiero słodki alkohol jakiś, yy, yy, powiedzmy nawet zwykły likierek, który yy, jakiś wiśniowy czy jakiś może mieć nawet do trzydziestu gramów węgli na sto mililitrów. Co do tego, oprócz tego, słuchajcie, po takim alkoholu, gdzie jest sporo węglowodanów, bardzo szybko włącza nam się apetyt, czyli stajemy się bardzo głodni. Czasami po dwóch, trzech lampkach jakiegoś mocniejszego trunku już zapominamy o tym, że jesteśmy w czasie ketozy, zapominamy, że jesteśmy na diecie i co, ląduje do naszego brzucha wszystko, co popadnie, tak? Oprócz tego, co jest jeszcze takie istotne, na keto alkohol, nasza wątroba alkohol metabolizuje od razu, czyli jak po, tylko po wypiciu ona zaraz pracuje, ona nie zajmuje się niczym innym, żadną utratą tkanki tłuszczowej ani niczym innym, tylko po prostu metabolizuje ten alkohol yy, na cząstki, żeby jak najszybciej się pozbyć go z naszego organizmu. Co za tym idzie, bardzo szybko stajemy się yy, pod, pijani, no można powiedzieć pijani, tak? Nasza tolerancja na alkohol spada nawet dwu, trzykrotnie. Jak kiedyś potrafiliśmy wypić tego alkoholu naprawdę sporo, to teraz y, już jesteśmy, nie jesteśmy w stanie go aż, aż tyle wypić. Bardzo szybko się, bardzo szybko się y, upijamy.
Co jeszcze jest takie ważne? Dlaczego nie powinniśmy tego alkoholu pić? Słuchajcie, no przede wszystkim alkohol jest niezdrowy, alkohol jest bardzo kaloryczny, ale kochani, to są same puste kalorie. On nie dostarcza nam żadnych witamin, żadnych substancji takich odżywczych, mineralnych. Oprócz tego niektóre alkohole mają bardzo dużą zawartość cukru, co nas po prostu może z tej ketozy wywalić. Ale pomimo tego, że jest niewskazany na diecie, pomimo tego, że jest niezdrowy, i tutaj ja zaznaczę, że ja uważam, i to jest tylko i wyłącznie yy, taka yy, moja odpowiedź, że jeżeli już jesteśmy po tej adaptacji i nasz organizm już wytwarza te ciała ketonowe i umie z nich korzystać, umie z nich czerpać energię, to ja uważam, że czemu nie? Jeżeli dobierzemy dobrze alkohol, y, który jest y, bardzo niskowęglowodanowy i będziemy to robić okazjonalnie, czy tam po prostu y, pół lampki co drugi tydzień do kolacji, do wina, to ja uważam, że nas to z ketozy nie powinno wyrzucić, w żaden sposób nam to nie powinno zaszkodzić. Powiem jeszcze mało tego, że czerwone wino też powoduje, że człowiek jest rozluźniony, troszkę zrelaksowany i można też w tym kierunku popatrzeć, że to nie jest aż takie złe. Tylko kochani, wszystko z umiarem, wszystko z umiarem i oczywiście po adaptacji. Jeżeli jesteśmy jeszcze podczas adaptacji, dajmy sobie spokój, niech ten organizm nasz się przyzwyczai do tej zmiany. Pamiętajcie, że jest dużo ludzi takich jak ja, którzy już nie potrzebują utracić wagi, nie są na redukcji, są już teraz na keto dla zdrowia, dla dłuższego życia. Uważają, że to jest super, dla mnie to jest już jak styl życia, więc dlaczego od czasu do czasu nie? Ja tutaj Wam powiem teraz, Jakie alkohole możecie pić i jakie są niskowęglowodanowe, jakie są wysokowęglowodanowe. Więc zacznijmy od takich, które od czasu do czasu możemy wypić. To są alkohole typu czysta wódka, czysta wódka, brandy, whisky, jakiś koniaczek, te wszystkie alkohole takie czyste, wysokoprocentowe, one są, yy, one są bez węglowodanów. One mają kalorie jak najbardziej, dosyć dużo kalorii. Te kalorie są puste, więc my sobie nie możemy y, zamienić po prostu zamiast obiadu to tam dwie lampki wina czy y, dwa, dwie kieliszeczki wódki i to już będzie trzysta kalorii. Nie, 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 to są puste kalorie, one nam nic nie dają, tylko y, powodują, że nasza wątroba będzie bardzo ciężko pracować, ale mówię, okazjonalnie, czemu nie? Pamiętajmy, jeżeli pijemy właśnie jakąś wódeczkę, jaką whisky, to żeby to nie były napoje słodzone, żeby to nie była Coca-Cola, jakieś soki, bo soki też mają cukier. Najlepiej woda mineralna, limonka i coś takiego. Ja nie jestem za w ogóle napojami zero, jakimiś energy drinkami zero, to jest wszystko chemia. Jak już musicie, oczywiście one są lepsze niż te wszystkie słodzone, ale lepiej wydaje mi się jakaś limonka, troszkę wody sobie dać, kostkę lodu i to już będzie, to już będzie fajny drink. Oprócz takich bardzo mocnych alkoholi, ja tutaj mam wodę, czystą wodę. Oprócz takich mocnych trunków, które nie mają w ogóle mm, y, węglowodanów, mamy jeszcze, ja tutaj y, powiem, że też śmiało można je pić, są to wina wytrawne, ale całkowicie wytrawne. I to nie jest tak, że wszystkie wina wytrawne mają tyle samo węglowodanów. E, absolutnie nie, one mają inną ilość węglowodanów, one mają inną ilość e, kalorii. I ja tutaj, słuchajcie, e, ja sobie sprawdzam, ile dane wino ma węglowodanów czy kalorie przez apkę. Używam do tego MyFitnessPal. Z każdej, z, z tyłu butelki jest to kod kreskowy, ja sobie go skanuję. I wtedy na aplikacji mi dokładnie pokazuje, ile dane wino na sto mililitrów ma kalorii, ile ma węglowodanów, tłuszczy i białka, tak? Bo jak tu już można zauważyć, ja mam tutaj dwie butelki Merlota.
E, tak, tu jest merlot i tu jest merlot. To jest dwa przecinek siedem, to powinno stać tutaj. E, dwa, dwie butelki merlota i słuchajcie, jedno ma dwa przecinek pół na sto mililitrów gramów cukru, węglowodanów, tak? A to już ma trzy przecinek sześć na sto mililitrów węglowodanów, czyli już troszkę więcej. Więc warto sobie, jak już mamy ochotę się czegoś napić, tak? Jesteśmy po tej redukcji, no to idziemy do, te, do sklepu z naszym telefonem i sobie z tyłu skanujemy i patrzymy. Patrzymy, właśnie merloty mają stosunkowo mało węglowodanów. Ja tutaj znalazłam, słuchajcie, w szafce takie wino, które ma dwa przecinek jeden grama węglowodanów na sto. Jeżeli znaleźliście, które ma mniej, to dajcie komentarz pod spodem. Ja pewnie to teraz przeczytam niepoprawnie. To jest Sauvignon Blanc. To jest pewnie bardzo niepoprawnie powiedziane. Ale słuchajcie, te wino jest bardzo fajne, tylko że to jest białe. Ja wolę wina czerwone, to jest białe i ono jest bardzo wytrawne. Więc kochani, yy, co jest ważne jeszcze, jeżeli na przykład zdecydujemy się na lampeczkę taką wina, tak? I tam będzie powiedzmy dwieście mililitrów, no to już sobie musimy liczyć cztery gramy czy trzysta mililitrów, to już jest sześć gramów węgli, tak? Jeżeli nasz limit, ja już mam ten limit troszkę wyższy tych węgli, bo już, już jestem ponad rok na keto, więc ten mój limit, żeby mnie tak szybko wyrzucić, jest wyższy, ale to wy sobie musicie sami tak ustalić, poczuć, ile możecie, żeby was nie wywaliło. I więc jeżeli tam wyjdzie wam, że cztery czy sześć węgli, a po prostu jesteście, na przykład możecie dwadzieścia czy trzydzieści, odliczacie sobie oczywiście te węgle od tej waszej sumy, żeby wszystko było pod kontrolą, żeby wszystko się zgadzało. No i to są takie wina właśnie wytrawne, Chianti, tutaj mam jeden merlot, drugi merlot, tutaj mam białe. A teraz sobie przejdziemy do takich trunków jak amaretto. Kochani, amaretto ma trzydzieści gram węglowodanów na sto mililitrów, czyli absolutnie nie. Żadne likiery, yy, żadne takie słodkie wina, porto, szampan, absolutnie nie. Piwo tak samo jest wysokowęglowodanowe, tak samo nie. Ja tutaj mam taki, słuchajcie, likierek truskawkowy.
Gin likier i to już jest bomba, bo to ma siedemset kalorii na sto mililitrów, ale to nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, że to jest czterdzieści gram węglowodanów. To już jest, słuchajcie, setka i koniec. I już, już dzienny limit zapotrzebowania, a nawet więcej, bo niektórzy cały czas są na dwudziestu gramach, czyli to już jest koniec. Yy, yy, nic już więcej nie można oprócz tego, słuchajcie, yy, tak jak już powiedziałam, jeżeli nasza wątroba pozbywa się tego w bardzo szybkim czasie, tego alkoholu, nic innego nie robi, yy, nasza waga staje, nasz organizm nie walczy, więc yy, sami musicie sobie zadać pytania, czy warto, yy, czy jednak nie warto, to już do Was zostawiam tą decyzję. Ja uważam osobiście od czasu do czasu, ja mam zamiar zostać na diecie ketogenicznej bardzo, bardzo długo, więc ja uważam, że od czasu do czasu czemu nie? Jeżeli to wszystko będzie robione z głową, jeżeli to będzie wszystko robione tak jak powinno być, jeżeli sobie ten alkohol dobierzemy właśnie taki wytrawny i to będzie lampeczka tam raz w miesiącu czy raz na dwa tygodnie, to ja myślę, że nic nam się nie stanie. To tak samo jeszcze tutaj napomnę, napomknę do słodkości. Jedni uważają, chcesz żyć na keto, chcesz mieć lepszy styl życia, to po co ci słodkości? No po to słodkości, żeby sobie urozmaicać, tak? Żeby żyć normalnie, żeby żyć zdrowo, ale w miarę normalnie. Nie możemy sobie wszystkiego odmawiać, nie możemy sobie wszystkiego nie wolno, nie wolno, nie wolno. Możemy sobie zamieniać, słuchajcie, zamieniać na lepsze, zamieniać na zdrowsze, ale nie całkowicie mm, rezygnować ze wszystkiego. Dobra, kochani, bo ja się tutaj rozgadałam, a już wybiegam na kolejny temat. Kochani, mam nadzieję, że Wam trochę tutaj pomogłam, trochę Wam to wszystko objaśniłam. Decyzję zostawiam Wam. Komentujcie, czy takie filmiki Wam się podobają, takie tematyczne. Zostawcie komentarz, co Wy myślicie o piciu alkoholu na ketozie. I zapraszam, kochani, do następnego odcinka. Pa!